Hej, to Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym pokażę Wam, jakie kosmetyki zabieram ze sobą w mojej kosmetyczce wyjazdowej, ponieważ te produkty są praktycznie za każdym razem takie same, dlatego wymyślałam, że może to być fajny odcinek dla Was, może jakiś inspirujący czy pomocny. Liczyłam, że nagram ten odcinek w jakiejś takiej wiosennej odsłonie, wiosennej aurze, ale w dniu, w którym nagrywam, jest tak zimno, <laughs> że musiałam założyć sweter. Mam nadzieję, że w dniu, w którym oglądacie ten odcinek, jest przyjemnie, ciepło i słonecznie. <laughs> Mi zależy, aby moja kosmetyczka z makijażem nie zajmowała dużo miejsca, żeby była minimalistyczna, prosta i po prostu mieściła się w nawet najmniejszej walizce, czy najmniejszej torbie, czy nawet plecaku. Dlatego zazwyczaj zabieram ze sobą jak najmniejszą kosmetyczkę, jaką mam. Ostatnio zabieram ze sobą zazwyczaj te usteczka z Nyxa, ponieważ jest to taka płaska kosmetyczka, niewiele się tutaj mieści, ale też nie zajmuje dużo miejsca. Zazwyczaj moja kosmetyczka wyjazdowa jest mi potrzebna na weekendy, kiedy jadę sobie na przykład do rodziny, albo jadę na jakiś urlop. Ja w tym czasie nie maluję się zbyt dużo, albo wręcz nie maluję się wcale, więc to jest raczej taka kosmetyczka na wszelki wypadek, kiedy chcę delikatnie poprawić swoją urodę, albo okazuje się, że na przykład wychodzimy gdzieś do restauracji, więc jest to raczej minimalistyczna kosmetyczka. Ale no właśnie, przejdźmy do jej zawartości. Otwieramy tajemniczą zawartość. Dzień dobry. I pokażę Wam również akcesoria, jakie ze sobą zabieram, nie tylko kosmetyki. Na wyjazdy bardzo często nie zabieram ze sobą podkładu. Zazwyczaj wystarczy mi korektor, który nakładam punktowo, albo właśnie służy mi jako podkład i zazwyczaj był to właśnie Clarins Instant Concealer. Teraz przez to, że rozcięłam opakowanie, raczej bym go nie zabrała, żeby mi się nie wylał, nie rozlał, ale zazwyczaj był to właśnie ten korektor. Od lat jeździł ze mną na różne wyjazdy, urlopy i weekendy, więc jest to taki dla mnie must have, ponieważ on się fajnie też sprawdza jako kosmetyk na całą twarz, bo bardzo ładnie wtapia się ze skórą i dobrze kryje, więc wystarczy niewielka ilość, żeby ładnie wyrównać koloryt skóry. Także to był dla mnie taki must have, który był i korektorem, i podkładem. Żeby wielkość mojej kosmetyczki nie musiała przekraczać takiej minimalistycznej, niedużej, zawsze wybieram taki puder, który jest po prostu najmniejszy, jaki jest, albo jest to puder prasowany. Obecnie z prasowanych mam tylko jeden, który jest rozświetlający, więc ostatnio zaczęłam zabierać ze sobą puder Han Fresh Rosy i jest to teoretycznie puder pod oczy, ale też bardzo ładnie sprawdza się na całą twarz, więc jeżeli chcę troszeczkę zmatowić sobie mój korektor, troszeczkę utrwalić makijaż, to ten też bardzo, bardzo fajnie się sprawdza. Trzeba uważać tylko z jego ilością, no bo to jest taki lekko różowy, więc jak nałożymy go dużo, może nam rozjaśnić zbyt mocno twarz, więc po prostu trzeba, wiecie, delikatnie tylko omieść, delikatnie wklepać, wprasować tam, gdzie potrzebujemy większej trwałości. I czym nakładam te produkty? Zazwyczaj zabieram ze sobą po prostu malutki puszek. Ten mam całkiem od niedawna, ale jeżeli nie ten, to zazwyczaj wybierałam sobie ten z LH Cosmetics, więc taki puszek ze mną jedzie i on mi służy do aplikacji podkładu bądź korektora, do aplikacji pudru, właśnie żeby powciskać sobie w skórę tak żeby utrwalić makijaż i ewentualnie do jakichś poprawek, jeżeli nie wiem, nałożę za dużo różu, to żebym mogła sobie tam, wiecie, coś poprawić, więc taki puszek bardzo fajnie mi się sprawdza, bo mogę nim nałożyć wszystko. Do policzków zabieram zazwyczaj trzy produkty, jest to oczywiście bronzer, róż i rozświetlacz. Wygodnie by było na pewno wziąć sobie jakąś paletkę do twarzy, ale ona często okazuje się być większa, niż gdybym wzięła takie pojedyncze produkty. No i bronzerem jest u mnie zazwyczaj Dr. Irena Eris, ten ciepły odcień, aczkolwiek przyznam Wam szczerze, że często nie biorę w ogóle bronzera, jakoś tak, jeżeli nie, wiem, że nie będę absolutnie nigdzie wyłazić i nie zależy mi na tym, żeby makijaż był taki pełny i kompletny, ale jeżeli zabieram, to właśnie zazwyczaj ten, bo wbrew pozorom jest to najmniejsze opakowanie bronzera, jakie mam, także nie dość, że jest moim ulubionym, to jeszcze nie jest zbyt duży, więc fajnie się tutaj mieści do mojej kosmetyczki. Jeśli chodzi o róż, to również wybieram ten, który ma najmniejsze opakowanie, ale też taki, który darzę dużą sympatią i pasuje mi do każdego makijażu. Jest to zazwyczaj Hean Baked Rouge w odcieniu 272 i jest to taki wypiekany róż z taką delikatnie złotawą poświatą, taki ciepły odcień. Bardzo go lubię. Po prostu łatwo się nim pracuje. Można go nałożyć, wiecie, bardzo tak szybciutko, chociaż jest dosyć dobrze napigmentowany, więc może z tym trzeba delikatnie uważać, ale ładnie się wtapia w policzki, nie mam z nim, wiecie, najmniejszego problemu i przez tą taką delikatnie rozświetlającą poświatę też czasami mogę zrezygnować z rozświetlacza. Lubię to opakowanie, bo jest nieduże, takie kompaktowe, więc nawet jeżeli by ta kosmetyczka była jeszcze mniejsza, to i tak taki różyk się zmieści. I z rozświetlaczy też wybieram najmniejszy, jaki mam. <laughs> Jest to aktualnie Wibo Diamond Illuminator. Jest on w moim Project Pen, ale też bardzo często właśnie zabieram go na wyjazdy, żeby rozświetlić sobie wewnętrzne kąciki, oko, troszeczkę policzek, jeżeli chcę gdzieś wyjść i ładnie się mienić, to rozświetlacz też wybieram najmniejszy, aczkolwiek nie jest to dla mnie taki must have, szczególnie jeżeli mam taki delikatnie satynowy, wypiekany róż, który delikatnie się mieni, ale już mówię o takim, wiecie, pełnym makijażu, kiedy faktycznie chcę wyjechać i mieć w razie czego wszystko pod ręką, także wtedy wybieram Wibo. Kwestia brwi jest u mnie również póki co niezmienna i są to dwa kosmetyki, przede wszystkim najważniejszy dla mnie żel utrwalający. Aktualnie jest to Claresa True Glue, bardzo fajny żel, który utrwala włoski na beton. Fajny był również Hean Lamination Brow Gel, więc któryś z nich zazwyczaj wybierałam, tak żeby właśnie uczesać ładnie włoski. I często właśnie mój makijaż taki wyjazdowy to jest troszkę korektora dla wyrównania kolorytu, wyczesane żelem brwi i taka, wiecie, odrobinka różu i to wszystko, no nie? Więc ten żel dla mnie jest takim, wiecie, must have'em. Jeżeli chcę, aby były pełniejsze, żeby były takie kompletne, wykończone, to zabieram sobie również moje cienie do brwi z Hean. Je aktualnie denkuję, dlatego zależy mi na tym, żeby je ze sobą zabierać.
W normalnych warunkach pewnie też wzięłabym albo takie cienie, albo jakąś kredkę. Chociaż kredka pewnie zajmowałaby mniej miejsca, więc może jak skończę te cienie, to zacznę zabierać kredkę. Jeśli chodzi o narzędzie, którym aplikuję te wszystkie produkty, to zazwyczaj jest to jeden pędzel. Ja zabieram ze sobą jakiś skośny albo takiej średniej wielkości pędzel, o coś tego typu. Tutaj akurat przygotowałam sobie ten ze Spektrum, taki skośny, on jest numerek 05. Taki pędzelek, bo on jest taki delikatny i leciutki, więc nałoży mi bardzo delikatnie moje kosmetyki, a ten wyjazdowy makijaż zazwyczaj jest u mnie delikatny, więc zazwyczaj jakiś pędzelek średniej wielkości, zazwyczaj skośny właśnie, żeby móc nałożyć i bronzer, i róż, i boczkiem troszkę rozświetlacz, więc taki jeden pędzelek do wszystkiego. Jak mówiłam, oszczędzam miejsce i ilość i wiecie, głowę, żeby nie mieć po prostu tego wszystkiego za dużo. Jeśli chodzi o oczy, to wiecie, że u mnie jest problem z opadającą i tłustą powieką, więc aby wziąć jakieś cienie, musiałabym wziąć puder matujący, musiałabym wziąć bazę pod cienie i jakieś cienie. I trochę mi się nie chce tego robić, w szczególności kiedy jadę gdzieś, bo zazwyczaj nie maluję oczu albo wytuszuję sobie tylko rzęsy i to wszystko. Dlatego zabieram ze sobą jakieś takie małe, delikatne takie pierdółeczki, które mogą w razie czego upiększyć mój makijaż oka, ponieważ jakieś subtelne cieniowanie zawsze mogę zrobić odrobiną bronzera, różu czy rozświetlacza. I zabieram ze sobą takie gagatki. Jednym z nich jest rozświetlacz do twarzy i oczu w żelu z Glam Shopu w odcieniu Era. Dobrze wiecie, że uwielbiam ten kosmetyk i również zabieram go ze sobą na wyjazd, bo wystarczy, że nałożę go sobie troszeczkę w wewnętrzne kąciki i już jest coś takiego pięknego, kolorowego w tych kącikach i już jestem zadowolona. Albo nałożę po prostu na szybko na całą powiekę, a moją bazą wtedy jest po prostu puder albo odrobina korektora, więc na takie wyjazdowe okoliczności właśnie taki produkt, albo kiedy zależy mi, żeby ten makijaż był taki też subtelny, ale żeby coś tam się ładnie mieniło, to biorę ze sobą taki cień w kremie. To jest taki brokatowy cień w kremie. Marka nazywa się Etude, tak się pisze. Jest to koreańska marka i on się nazywa Mirrorholic i to jest odcień, nie pamiętam, 101 Champagne Bubble. I to jest taki cień drobinkowy, taki wręcz brokatowy, że tu jest cała masa, zobaczcie sobie, cała masa takich drobniutkich, brokatowych drobinek i on po prostu robi taką piękną taflę na oku, albo właśnie wklepując można uzyskać taki efekt drobinek mieniących się na oku. I to jest w nim fajne, że nawet jeżeli nie nałożę żadnej bazy pod cienie, nie przygotuję sobie powiek tak, żeby nic mi się nie zbierało, to przez to, że to jest taki drobinkowy cień, no to i tak nie widać, jak te drobinki się troszkę gdzieś tam rozproszą, to i tak to wygląda ok, nie widać takiego, wiecie, zlepku, takiego zebranego cienia na przykład w załamaniu powieki, tylko po prostu to są drobinki, więc Nie widać tak mocno, nawet jeżeli się pozbierają, więc jest to fajny dla mnie taki właśnie wyjazdowy produkt. No i jakiś niezastąpiony tusz do rzęs. Ostatnio bardzo polubiłam się z maskarą Maybelline Sky High w odcieniu brązowym, bo jest właśnie taki właśnie delikatna, ale też bardzo dobrze się utrzymuje, nie odbija, nie kruszy, nic się z nią nie dzieje, bardzo ładnie podkreśla rzęsy, więc to jest właśnie mój ostatnio wyjazdowy ulubieniec. Z oczu to tyle i przechodzimy do ust. Ja w kwestii ust lubię mieć jakiś wybór, chociaż ze dwie, trzy pomadki. Tutaj przygotowałam sobie dwie i konturówkę. Oczywiście jako konturówka mleczna czekolada z Glam Shopu, którą mogę nałożyć na całe usta albo po prostu delikatnie obrysować kontur, żeby był troszeczkę bardziej widoczny. I to jest właśnie taki pierwszy produkt, który zawsze jest ze mną również na wyjazdach, a w szczególności w momencie, kiedy jest takiej wielkości. <laughs> Następnie wybieram coś bardzo uniwersalnego, co będzie pasowało do każdego ubioru, każdej stylizacji, czy dresów, czy czegokolwiek. Jest to pomadka Hean Luxury w odcieniu 714 Desert Flower, czyli taki nudziak, delikatnie różowy, ale po takiej subtelnie ciepłej stronie. On nie jest ani neutralny, ani bardzo chłodny, ani bardzo ciepły, ale właśnie taki delikatnie, delikatnie ożywiający odcień ust. I to mi w nim bardzo odpowiada, bo pasuje dosłownie do każdego ubioru i do każdych okoliczności. I też bardzo fajnie sprawdza mi się jako róż, więc jeżeli nie mam ochoty używać sobie tamtego rozświetlającego, wypiekanego, suchego, to mogę sobie użyć troszeczkę na usta, troszeczkę na policzki, wklepać i mam gotowy makijaż, więc ta pomadka bardzo, bardzo i ten konkretny odcień właśnie zazwyczaj jeździ ze mną. No i tak, żeby mieć coś tak dla odmiany, gdybym chciała może troszeczkę mocniej, wyraźniej podkreślić sobie usta, wybieram sobie jakiś troszeczkę bardziej wyraźny odcień i właśnie ostatnio jeździ ze mną często NYX Smooth Whip w odcieniu 24 Memory Foam, ewentualnie 17, czyli Thread Count, też taki ciemny brąz i właśnie któryś z nich jako taki troszeczkę bardziej wyrazisty akcent na ustach. To nie jest bardzo ciemny brąz, ale jednak po pomalowaniu ust przy delikatnym makijażu robi taki efekt takiego charakterystycznego akcentu. I te pomadki są bardzo przyjemne, bo się takie szybko nakłada bezwysiłkowo dosłownie. Jak nałożę sobie odrobinę tej konturówki, to nawet nie muszę się specjalnie starać, żeby jakoś bardzo dokładnie wyrysować usta, więc te pomadki ostatnio bardzo mi odpowiadają, więc to jako taki troszeczkę fajniejszy, wyrazisty akcent. I nie ukrywam, że uwielbiam brać do ust też coś różowego, tak żeby zrobić sobie albo po prostu różowy makijaż ust, taki właśnie ożywiający kolor ust, albo takie subtelne nude ombre, czyli na przykład nałożyć sobie tą chłodną konturówkę albo troszeczkę tej pomadki z Hean, a na środek ust wklepać odrobinkę różu i wtedy mamy taki piękny, taki troszeczkę ożywiający nude na ustach. I u mnie są to naprzemiennie któreś z tych kosmetyków. Albo jest to mój róż z Project Pan, czyli ten Bobbi Brown Pot Róż for Lips and Cheeks w odcieniu 20 Raspberry. I jest to też całkiem fajne rozwiązanie, bo wtedy mogę sobie używać i na policzki, i na usta, więc albo jest to ten produkt, albo ostatnio właśnie też NYX Smooth Whip w odcieniu 10 Pillow Fight, taki bardzo intensywnie różowy, ale wklepany odrobinkę w usta. A, coś pięknego, ale jest to całkiem nowy mój nabytek, więc nie miałam okazji aż tak często go ze sobą zabierać, ale bardzo często zabierałam ze sobą tą pomadkę. Jest to Wibo Wonderful Lips w odcieniu 6, tak, w odcieniu 6. Taki piękny, malinowy róż, żywy, ale troszeczkę bardziej przygaszony jednak w porównaniu do tego. Więc pięknie sprawdza się i na całe usta, i wklepany paluszkiem na środek ust, na pomadkę, czy właśnie na tą chłodną konturówkę, która już mi gdzieś zaginęła w tej kosmetyczce. O, jest. I nakładam sobie taką chłodną konturówkę, taką szarofioletową i troszeczkę tego różu. To jest takie piękne połączenie, więc bardzo często również ta pomadka ze mną leciała w podróż i jest to pomadka zastygająca, taka matowa, więc też trwała, nie muszę się za specjalnie martwić tym, że się gdzieś rozmarzę, więc również ta bardzo często, to może teraz wrzucę ją do tej kosmetyczki, bo ta była ze mną właśnie najczęściej, jeżeli chodzi o takie wyjazdy. No i zobaczcie, wszystko się ładnie tutaj zmieściło, wszystko, o czym właśnie Wam mówiłam i kosmetyczka jest gotowa, tak się prezentuje moja wyjazdowa kosmetyczka. Mam nadzieję, że może podpatrzyliście coś ciekawego. Napiszcie mi, jakie kosmetyki Wy zawsze zabieracie ze sobą na wyjazd. Może macie jakiś swój właśnie system pakowania, jakieś takie wielofunkcyjne produkty, które fajnie się sprawdzają na wyjazd. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!